Był to ważny mecz dla nas, dla, jeśli chodzi o strefę mentalną, sferę mentalną, jak, jak i pozycję w tabeli. Nadal jesteśmy w grze, jeśli chodzi o awans w A-klasie i było to ważne zwycięstwo, szczególnie po ostatniej porażce w Majdanie. Myślę, że zawodnicy pokazali swoją lojalność klubowi i taką prawdziwą miłość, bo walczyli naprawdę do ostatniej kropli krwi. No, jeśli chodzi o trening, to, to nie ma o czym mówić, no bo juniorzy trenują oddzielnie, seniorzy oddzielnie i praktycznie jeśli chodzi o trening, to nie ma, no nie ma tematu. No, jest sytuacja teraz taka, że mecze Ligi Juniorów przeło- przełożyliśmy akurat na tydzień, na środy, na wtorki. Dlatego o, dzisiaj mieliśmy okazję, no to czterech było z pierwszej, a reszta juniorzy praktycznie i no to widać już większe zgranie. To ten trzon zespołu to stanowią juniorzy i to jest to, co trenujemy w tygodniu. Tak samo do Ligi Juniorskiej, a tylko dokładamy po prostu elementy lepsze, czyli seniorów.